Ale jak się rozepchał po tej jezdni, no. Ale przed zakrętem.
Dobra, uwaga, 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 uwaga! Bierzemy G-klasę!
Yeah.
Nie!
Czym na co dzień się zajmujesz? Bo przecież często jest tak, że wy na nagranie danego programu jedziecie przez kilka tygodni w roku i basta.
Duży w maluchu. Filip Nowobilski zaprasza na program z ciekawymi ludźmi.
Często moi goście są mototematyczni. Jedną z osób absolutnie oddanych motoryzacji jest Patryk Mikiciuk, znany z anteny TVN Turbo. Tak się składa, że Patryka spotkałem na imprezie organizowanej przez Player.pl, zapowiadającej wejście do Polski najbardziej znanego na świecie producenta programów Motortrend i postanowiłem go zaprosić do Malucha. Ale zanim przejdziemy do wywiadu, kilka słów o Motortrend, czyli o marce uwielbianej przez automaniaków w USA, która 2 października zadebiutowała w Polsce, a konkretnie na platformie Player.pl. Oferta Motortrend to wyjątkowe połączenie najlepszych treści motoryzacyjnych z kraju i z zagranicy. Biblioteka składa się z oryginalnych polskich produkcji tworzonych specjalnie na jej potrzeby. Wystąpią w nich największe gwiazdy rodzimego dziennikarstwa motoryzacyjnego, m.in. Adam Kornacki czy właśnie mój dzisiejszy gość Patryk Mikiciuk. Dodatkowo użytkownicy Player.pl będą mogli cieszyć się najlepszymi zagranicznymi treściami od Motortrend, a także z anteny TVN Turbo oraz Discovery. W ofercie znajdą się zarówno poradniki dotyczące m.in. zakupu auta, samodzielnych napraw czy tuningu. Skoro mowa o personalizacji samochodów, to pewnie część z Was przed oczami ma Camaro mojego dzisiejszego gościa. Odcinek z jego udziałem zdobył prawie 600 tysięcy odsłon i co ciekawe, ostatnimi czasy Patryk postanowił sprzedać swój ukochany samochód. Jaka jest twoja rola w Motortrendzie?
Słuchaj, mam tam taki dwa odcinki z kompletnie niezwykłego programu, który nazywa się Best Driver's Car. To jest jeden z takich najbardziej znaczących tak naprawdę konkursów dla motoryzacji w Stanach Zjednoczonych. I po raz pierwszy w tym roku, Jezu, jak ja się cieszę, że ja mogę wreszcie o tym mówić, bo przez tyle czasu musiałem trzymać język za zębami, wiesz, i to jak ci zaraz opowiem, o co w tym chodziło, to zrozumiesz, dlaczego ja się tak męczyłem.
Jasne.
Bo po raz pierwszy Amerykanie dopuścili osobę z zewnątrz, jakby spoza ich środowiska i spoza takich totalnie pro-racing driverów do udziału w tych wyborach. I te wybory są fajne, wiesz, bo nie chodzi o to, ile samochód kosztuje, bo są tam samochody za 1,5 miliona dolarów i są samochody za 60 tysięcy dolarów. Ale który samochód ci daje frajdę? Który samochód daje ci radość? To jest takie jak, wiesz, wejść do tego malucha. No co, nie daje ci radości? No daje mnóstwo.
Daję, no.
Prawda, że jakby jest cudowny w tych wszystkich swoich niedoskonałościach?
No jest.
Patrz.
Trója.
Tak.
I idziemy.
Idziemy, dokładnie.
Na liczniku już mamy 45.
Natomiast idziemy też do mety z twoją historią, bo opowiadałeś o Motortrendzie.
A, i słuchaj, naprawdę dużo pracowaliśmy na tym, żeby zdobyć zaufanie, żeby jednak jakby wziąć udział bezpośrednio, nie tylko oglądać te wybory, ale wziąć czynny udział w tych wyborach. A te wybory nie polegają na tym, żeby sprawdzić bagażnik i jakość wykończenia wnętrza, tylko przede wszystkim na jeżdżeniu. Zobaczyłem zupełnie inny świat, tak naprawdę też trochę testowania samochodów, bo generalnie robią dokładnie to samo, co my. Jakby idealnie to samo, tylko w zupełnie innej skali. To bo na planie jest 10 razy więcej osób, do testowanych samochodów przyjeżdża ciężarówka opon, każdy z samochodów podstawiony jest przez team fabryczny, z fabrycznymi mechanikami, z fabrycznymi inżynierami, w ogóle coś niesamowitego i niewiarygodnego, ale jakby wiesz, no to tylko pokazuje też znaczenie tego typu imprezy.
Niewyobrażalna skala, nie?
No i grande finale to wyścig na Laguna Seca, gdzie stają wszystkie te samochody obok siebie i błotnik w błotnik pokazują, co naprawdę potrafią obok siebie, wiesz. I ja stałem tam sobie tak, wiesz, pomiędzy tymi kierowcami, obok mnie na przykład Randy Pobst, który jest gościem jednym z takich najbardziej topowych sław amerykańskich wyścigów. Wygrał każde zawody wyścigowe, jakie tylko istnieją.
Jasne.
Obok mnie stoi mistrz świata w drifcie, a obok mistrz z Irlandii. I tak wiesz, i nagle stoisz tam w środku i tak mówisz, kurde, jak, ale jak mam pojechać razem z nimi po Laguna Seca, po legendarnym torze, wiesz, torze, który jest tak techniczny, tak szybki, ja go znam z gier komputerowych. Miałem oczywiście chwilę ale on na grze komputerowej wygląda inaczej.
To miałeś łatwiej.
Ty wiesz, jak jest ostatnia ta sekcja tego korkociągu? Stary, to jest w ogóle coś niewiarygodnego. No i jakby wzięliśmy udział w tym wyścigu. Nie mogę ci powiedzieć, jak to się skończyło, bo musisz obejrzeć to, ale ja byłem z siebie naprawdę bardzo dumny z tego, co się tam wydarzyło.
Ale ten projekt był dla ciebie jakąś nobilitacją, czy kolejną przygodą w karierze zawodowej? No bo to chyba coś więcej jednak niż przygotowanie takiego zwykłego programu do Playera czy TVN-u Turbo kolejnego sezonu, prawda?
Niewiarygodna przygoda, jakby taka, o której się nie zapomina, wiesz, to jest jakby cię wpuścili na potężny plac zabaw z najlepszymi zabawkami.
Dogonimy G-klasę?
Myślisz, że ją weźmiemy?
Spróbujmy.
Poczekaj, bo wskazówka lata tak od 50 do 65, więc nie wiem, ile idę.
Ale jak się rozepchał po tej jezdni, no. Ale przed zakrętem.
Dobra, uwaga, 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 uwaga! Bierzemy G-klasę!
Yeah.
Nie!
Dobra, Patryk, ale przerwałem ci.
Ale to nie było 63 AMG.
Nie, to nie było to.
Ale nowa G-klasa, czyli taka, która już skręca, jedzie i nawet jedzie prosto.
Ale... Tak.
Te największe nazwiska dziś sportowe zaczynały właśnie od Fiata 126p. To był taki samochód, który w Polsce spełniał rolę każdego innego auta. On był nie tylko małym miejskim samochodem, czyli tym, do czego został zaprojektowany, ale on był samochodem rodzinnym, kombiakiem, samochodem wyścigowym, samochodem rajdowym i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Cała klasa sportowa wyścigowa.
Jakiś fan?
Nie wiem, nie, po prostu nie mógł wyjść ze zdziwienia, że biały maluch go wziął. On jedzie samochodem za 800, a tu wiesz, biały maluch.
Ja myślę, że... No tak, tak. Chociaż z G-klasą to jest o tyle też fajniej, że ta linia tego samochodu no nie starzeje się i nie ma tej presji społeczeństwa, że już trzeba na kolejną wersję po faceliftingu wymienić. Zresztą z maluchami było podobnie.
Jak z maluchem!
Czy twoim zdaniem telewizja może sobie pozwolić na jakiegoś typu stymulowanie rzeczywistości i mówię o poprzednim sezonie Automaniaka.
Fajny był, co?
Tak, bardzo dobry odcinek i to w doborowym składzie, bo...
I wiesz, że ten numer z Adamem Małyszem nie był planowany? Ten numer w ogóle z wjechaniem w tą zaspę śnieżną.
No tak, kojarzę ten fragment.
I on nie był planowany. Tylko dzięki temu, że Adam Małysz jest bez wątpienia top driverem. Wiesz, mało kto ma tyle doświadczenia z samochodami terenowymi w naszym kraju, co Adam Małysz, który kilkakrotnie przejechał Dakar, wszystkie rajdy terenowe, światowe i tak dalej, i tak dalej. I tylko dzięki temu, że Adam Małysz był za kierownicą tego samochodu, udało się uratować sytuację. I to, co wygląda, wiesz, w telewizji dla większości widzów, właśnie to, o czym mówiłeś. A, taki, wiesz, podegrana rola.
Tak.
Nie, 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 nic z tych rzeczy. To było naprawdę. On naprawdę wbił się w tą zaspę i naprawdę uratował G-klasę i Rollsa, który jechał za nim. Bo Rolls by nie wyhamował.
Mogło być grubo. A co by się stało, gdybyście wtedy rozbili samochody?
Wiesz, no,
Jak wygląda procedura w przypadku tego typu realizacji?
samochody są oczywiście ubezpieczone. Jakby to są samochody, które dlatego też nie bierzemy samochodów prywatnych do programu Automaniak, bo program Automaniak ma za zadanie wykazywać różne cechy samochodów i czasami te samochody używane są w sposób ekstremalny, bo trzeba pokazać, że któryś jest lepszy, ale któryś jest gorszy, bo trzeba pokazać różnicę między tymi samochodami. I dlatego wszystkie samochody, które pokazujemy w Automaniaku, to są samochody, które są albo importera, albo samochody fabryczne, czyli samochody tak zwane prasowe, które oczywiście mają na wszelki wypadek wszystkie ubezpieczenia wykupione i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jakby, no, całe szczęście nie przypominam sobie sytuacji, żeby zdarzyło się kiedyś coś takiego totalnie strasznego.
Ale mam znajomego, który w prasowym BMW porysował lampę, czy ją nawet uszkodził, rozbił i no nic to przyjemnego.
Natomiast na to zawsze...
To jest jednak droga sprawa. Spojrzysz w cennik w ASO i okazuje się, że Może być różnie, ale z drugiej strony te ubezpieczenia niwelują wszelkie szkody i wy możecie się dzięki temu skupić na czystej realizacji programu.
Nie, jakby, wiesz co, całe szczęście nie mieliśmy chyba jakichś takich, nie przypominam sobie takich historii, gdzie uszkodziliśmy jakieś samochody w taki sposób, że faktycznie trzeba było likwidować to z ubezpieczenia. Natomiast wiesz, no jakby tak, no, jest to możliwe, no, tam gdzie jeździsz, tam gdzie testujesz, czyli jeżeli jeździsz po torze, wszystko jest możliwe. Nikt ci nie da gwarancji, że zawsze pojedziesz ten tor dokładnie tak samo, bo zawsze coś się może wydarzyć.
No tak.
Wiesz, to...
Oczywiście, że tak. Mówiłeś, że możemy rozmawiać o automaniaku otwarcie i szczerze. Jak dobierani są prezenterzy do produkcji?
Wiesz co, w ogóle nie jest łatwo tak naprawdę, słuchaj, sam o tym doskonale wiesz, mieć ludzi do pracy w telewizji. Ja wiem, że jak poczytasz sobie komentarze pod tym, to każdy powie, ja bym to zrobił lepiej, ja bym wypadł lepiej, ja bym opowiedział o czymś innym, albo ten jest wiarygodny, albo ten jest niewiarygodny. TVN Turbo robi na przykład castingi raz albo dwa razy do roku, na których jest mnóstwo zgłoszeń.
Ile tych zgłoszeń jest?
Tysiące.
Tysiące.
Jest robiony casting, kiedy ci ludzie naprawdę przychodzą i stają przed kamerami, mają wtedy do opowiedzenia coś, do pokazania się, zaprezentowania się z swojej strony. I wiesz, że z tych castingów przez te wszystkie lata to chyba Chłopaki z absurdów
Tak.
to jest casting i to jest chyba wszystko.
Czyli wąski rynek.
Nie, jakby widzisz, to jest często tak, że przestaje być to takie łatwe, kiedy sam stajesz przed tą kamerą, kiedy zapala się ta czerwona lampka i ty masz coś powiedzieć. I wtedy
I to jeszcze z sensem, tak.
to, co się wydawało super łatwe, to nagle okazuje się, że nie jest takie łatwe do końca.
Ty jesteś swego rodzaju szczęściarzem. Super samochody, popularność, program w telewizji, spełnienie też motoryzacyjnych marzeń nie tylko za sprawą testowania nowych samochodów, ale możesz sobie też na nieco więcej pozwolić. No, udało się wszystko.
Tak, ale zobacz, ale to są kombinacje. Jakby taki, no masz teraz przykład z tym Ferrari 599, które zacząłem robić. To jest tak, że oczywiście absolutnie masz rację, tylko z drugiej strony no, nie kupiłem tylko samochodu Ready Steady Go gotowego, czyli kupiłem go, wiesz, za jakieś grosze, próbuję go reanimować, żeby spełnić to swoje marzenie. Wiesz, z jednej strony można to nazwać szczęściem, które na pewno u mnie jest. Z drugiej strony można to nazwać też ciężką pracą. Wiesz, to jakby też mi nikt w życiu nic nie dał za darmo, tylko to trzeba było wszystko samemu sobie od samego początku wypracować.
Kiedyś czytałem z tobą wywiad w jakimś magazynie biznesowym, nie pamiętam, który to był rok, ale dosyć zamierzchłe czasy.
W magazynie biznesowym?
Tak, słuchaj, no na 100% była taka sytuacja, gdzie chcemy sobie przejechać po torze?
Naprawdę? No jasne, no przecież tutaj jadę.
To poczekaj sekundkę, to muszę odpalić kamerę na masce jeszcze. Ty państwa zagadaj, poopowiadaj o Porsche Polskim?
Polskim Porsche. On tutaj opowiada, tutaj słodzi i tak dalej, i tak dalej. A zobaczcie, Filip sam sobie stworzył swoją własną niszę i to jest super. To właśnie daje najczęściej internet, że tak jak Filip bierze ten diament i go po prostu sam szlifuje.
Oczywiście, że tak. Nie muszę słuchać, co o mnie mówiłeś, bo wiem, że mówiłeś nic dobrego.
Nic dobrego.
Z czym się ścigamy?
Słuchaj, kto tu zarządza torem?
Lecimy! Tak jest.
Jedziemy!
<laughs>
Ty, jak ile pokoleń kierowców wyścigowych wychowało się w tym samochodzie.
Tak jest. Natomiast wracając do tego magazynu biznesowego, może to jest niefortunne słowo, ale na pewno tam ktoś ci zadał pytanie, czym na co dzień się zajmujesz, bo przecież często jest tak, że wy na nagranie danego programu jedziecie przez kilka tygodni w roku i basta. I nie?
No nie, nie, no co ty, to nie jest...
Całe miesiące? Codziennie przychodzisz na 8 i 16 wychodzisz?
<laughs> Powiedz, nie, właśnie gdyby tak było, to powiem ci, moja kobieta chyba byłaby najszczęśliwsza pod słońcem, bo byłbym w domu. Ale to tak nie działa i nie funkcjonuje, bo jakby zdjęcia są tylko tak naprawdę końcówką dla całego przedsięwzięcia i wisienką na torcie. Najpierw to trzeba przygotować, wiesz, to trzeba opracować, wymyślić, sprawdzić, zdokumentować. Wiesz, to, że jesteśmy na zdjęciach, to nie oznacza, że już skończyliśmy swoją pracę, no. Wiesz, zarówno, nie wiem, konsultacje do filmów, czyli wszelkiego typu motoryzacyjne rzeczy, które pojawiają się w filmach, to jakby moje nazwisko też znajdziecie w wielu produkcjach, nie tylko polskich, ale również światowych. No tak, dużo tego jest.
Czyli na brak pracy nie narzekasz i nie możesz sobie pozwolić jeszcze na to i też pewnie sam nie chcesz, żeby siedzieć w domu przez lwią część roku i czytać książki na przykład.
Nie potrafię. Uwielbiam czytać książki, niestety nie mam na to czasu, więc zastępują mi to audiobooki. Przyznaję się, że naprawdę używam audiobooków w samochodzie, bo żeby być na czasie z tym, co się dzieje, co jest wydawane i tak dalej, i tak dalej, to jest jedyny, jedyny sposób na to. Patrz, jak on jedzie, człowieku, zobacz, cała szerokość toru, należy mu tylko nie przeszkadzać, pach, tarka, pamiętaj, pal licho z Ferrarką.
Patrz, jaka Ferrarka. Kalifornia po lewej stronie, widziałeś?
Tarka też jest torem, widzisz, pach, pach. Jak w Poznaniu one stawały na starcie, wyobraź sobie, że na 3 razy robiono eliminację. Od startu do zakrętu były pełno maluchów. Ty wiesz, co musiało się tam dziać.
Tak jest, ale nie mogę wyjść z podziwu, bo tutaj po prawej stronie mamy licznik i rozwinąłeś 67 km na godzinę na takiej krętej trasie, to znaczy, że naprawdę wyczucie jest. I po lewej stronie zaraz nas będzie próbowało przegonić Audi.
Ale zobacz, Audi R8 jest czerwone, więc pewnie jest trochę szybsze, ale idea jest ta sama. Silnik z tyłu, <laughs> bagażnik z przodu.
Tak.
Powiedz mi, Patryk, jeszcze jedną rzecz.
No.
Czy ty masz jakąś koncepcję tego, jak twój kanał się będzie rozwijał w kolejnych latach? Bo takiego pytania w sumie w komentarzach próżno szukać. Ludzie się skupiają na tym, co jest tu i teraz i na kolejnych odcinkach polskiego Porsche, ale Patryk Mikiciuk to nie tylko polskie Porsche.
Nie, znaczy kompletnie nie mam pojęcia z prostego powodu, bo wiesz co, ja nie mam na to planu. Ja chcę pokazywać to, co ja robię jakby w tym moim prywatnym świecie motoryzacyjnym. Jakby to moje prywatne pasje. I sam nie wiem, co mnie będzie czekało.
Okej. Dobrze, to ja ci życzę ci, żeby cię czekały same dobre rzeczy.
Taka jest idea tego kanału.
Zbijamy piąteczkę.
Musimy kończyć, bo rezerwa się pali, tak naprawdę.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o 18:00. Czytał Tomasz Knapik.